Witajcie w nowym vlogu odnośnie Massey Fergusona, a raczej jego remontu. Już tłumaczymy z Kubą, co się zmieniło, czego nie nagraliśmy, co jest nagrane. No troszeczkę nas to czasu kosztowało, ponieważ był problem z blokiem, w sensie no po prostu pan miał dużą kolejkę i nie był w stanie tego szybko zrobić, no.
No w sumie zeszło nam półtora tygodnia.
Tak, no a bez bloku wiadomo nic, nic nie zrobimy, no bo, no bo się nie da. Więc tak, już tłumaczę. Miało, chcieliśmy nagrać odwózkę bloku i przywiezienie go. I za ten pan nie wyraził zgody, bo no starszy człowiek, widocznie mu to już przeszkadzało. I drugie, zapomnieliśmy nagrać ze sklepu yy, z części, ale jest wszystko wiadomo, części wszystkie są, bo są zakupione.
<laughs> Z części, ale są zakupione w sklepie Stekro, także Damian pozdrawiamy, ja będziesz to oglądać, a wiem, że oglądasz ten, tą serię całą, także ci, ci, super, że, że, że nam te części tutaj załatwiłeś, że oryginalną uszczelkę nam załatwiłeś, bo też pokażemy to później w filmie, bo to jest naprawdę sztos.
No. Tak. Dobra, i tak, co do głowicy, bo mówiliśmy, że nie wiadomo co z głowicą będzie i niestety głowica jest do wymiany, ponieważ jest pęknięta. Może to naprawić, tylko jest to dość duży koszt, a nie ma sensu się w to bawić, bo nowa nie jest aż tak bardzo droga, a jest przede wszystkim pewna.
Tak.
Tak jak mówisz, oryginalna uszczelka, wał jest ten sam co był, natomiast był sprawdzony jego osiowość, czy jest wszystko w porządku i jest wszystko w porządku.
Tak. Wał jest tak samo w stanie idealnym, bo jest nowy, także pan mówi, że nie ma sensu się go nawet dotykać, został wymyty, wyczyszczony, korki tak samo.
No. Więc ufam, ufamy specjaliście.
Tak.
Co do korbowodów, y, są na razie w sprawdzeniu, więc będziemy widzieć, czy montujemy stare, czy montujemy nowe, bo, no bo tego jeszcze nie wiemy. Y, a my dzisiaj co chcemy robić? Na pewno chcemy wmontować wał.
Ale czekaj, jeszcze pokażemy, bo, bo taka mała ciekawostka.
Aha, właśnie.
Podczas mycia części, czyszczenia yy, misy, sprawdzania oleju, znaleźliśmy w oleju coś takiego. Trochę to wygląda jak spód tłoka. Kawałek tłoka tak jakby, bo w sumie jak się to zmierzy z tłokiem, oczywiście przy tym, to wychodzi ta sama średnica niby, ten sam promień, także przypuszczam, że ktoś go, jak się, jak ktoś go remontował, to po prostu to zostało z tłoka.
No dobra, ale tamte nie są urypane nigdzie.
Ja tak przypuszczam, że jak on położył korbę, bo to jest nowy wał, to rozwaliło tłok i to zostało po prostu w środku.
No i jeszcze tamten ten gwoździk, co był, pokaż.
Ale gwoźdź, ale ten gwoździk to to jest już mistrzostwo.
No, też takie coś.
Zabezpieczenie koła pośredniego rozrządu było tu zabezpieczone takim oto gwoździkiem. Tak, tak se to po prostu siedziało.
Zwykły gwóźdź. No, także ten remont był gruby wcześniej, na pewno.
No, naprawdę.
Tak jak żeśmy go rozbierali, to myśleliśmy, że no...
A widać, że to jest gwoździk, bo są tutaj...
Tak, nie, to jest typowy gwóźdź, no, główkę pokaż, pokaż główkę.
Tak, widać, wid-, główka nawet jest, o.
Ale nie, tak, to jest typowy gwóźdź.
Normalna sześćdziesiątka.
I co? Yy, początkowo przy rozbieraniu myśleliśmy, że no fuszerka była zrobiona, ale to naprawdę konkretna fuszerka.
Czekaj, to idzie tu?
No ale co? A, pokaż, yy, dawaj blok, pokazujemy.
Dobra.
A, to jest od odwrotnej stronie.
Jest od tej strony, ale czekaj, ja go mogę lekko przechylić i go pokażę.
Bo i tak będziemy za chwilę montować wał. To jak możesz, to, to go przechyl, żeby pokazać ładnie do filmu, jak to wygląda.
Pokaż, jak są ładnie schonowane.
Czekaj, ja przyświecę latarką, bo mam nadzieję, że żeby to, no, w sensie było dobrze widać. Momencik. Posuń się. I spróbuję to.
O.
Niestety na podglądzie tego nie widzę, ale myślę, że będzie dobrze widać. Tak jak widzicie.
Są ładne ślady honownicze, tuleje są wypuszczone. Yy, tłumacz, nie pamiętam dokładnie ile on to wypuścił, ale są wypuszczone, żeby, żeby po prostu nie dmuchło uszczelki.
Tłumaczył ten pan.
Są nabite nowe te korki, bo ten jest jeszcze dobry. Te, co były zgnite, pamiętacie na filmie, są założone nowe. Damian je dzisiaj właśnie wymierzył, tak żeby pasowały, także to już jest.
Tak, yy, pokaż uszczelkę oryginalną, bo też trzeba pokazać, bo ogółem już prawie wszystkie części chyba są.
To będzie,
Chyba tylko głowica nam została.
to będzie ciekawa sprawa, dlatego że tak.
Au. Bo to była stara uszczelka.
To jest uszczelka miedziana.
Tak jak tamta stara.
Takie troszkę gówno.
Nie trochę, tylko całkiem.
A tu popatrzcie, tu jest oryginalne Akko, sprowadzone do Perkinsa, fabrycznie do Perkinsa. I ta uszczelka jest tutaj podkuta stalą. I jak można zauważyć, jest to trzywarstwowa, jest bardzo sztywna uszczelka.
No, tego film nie okaże, natomiast musicie ufać nam, że w dotyku jest, jest zupełnie inna.
Jest dużo, dużo droższa niż te miedziane gówna, ale naprawdę tu jest zarąbista uszczelka. Któryś raz już ją montuję, także naprawdę uszczelka jest super. Nawet jak tuleja siedzi, to można zastosować tą, bo ona jest gruba, więc nie dmuchnie tak szybko.
No.
Jeżeli by ktoś był taką uszczelką zainteresowany, to pisać w komentarzach, pomożemy załatwić.
Yy...
Bo mamy dojście.
Dobra, yy, to to jest pokazane. Yy, no to w sumie z tych yy, ogłoszeń parafialnych chyba to będzie na tyle.
Dobra.
Więc w takim razie teraz robi-, robimy małą przerwę i będziemy montować wał. No to widzimy się przy montowaniu. Tu widzicie już komplet nowych panemek, a my przystępujemy do montażu. Ja będę robił jako pomocnik podawania panewek, a on to będzie montował.
Blok już został też wymyty dzisiaj.
Tak.
Dobra. Yy, szeroka panewka.
Także wszystko jest gotowe. I dzisiejszy vlog się będzie kończył mniej więcej na tym, czyli na, na montowaniu, czyli druga, tak?
Wąska. Tak. Szykuj kolejną. I ostatnią.
Czyli gruba. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że światło Wam dobrze
Świeci. To są panewki Ursusa Waryński. Także te panewki dość fajne.
Dobra.
A myślę, że na następnym filmie, jeżeli wszystko się uda, sorki, i będzie dobrze, to yy, postaramy się już zmontować wszystko.
Jak się ładnie wał kręci. Teraz założymy mu dystanse i będzie.
Tak, i tego to chyba nie było, nie? Z tego co pamiętam.
Z tej strony tu właśnie nie było.
Z tej strony właśnie nie było tego, tego dziadostwa. Bardzo coraz mnie, mnie ciekawi geneza tego, czy to po prostu wyleciało, czy tego ktoś nie włożył.
No i teraz już takiego tu luzu nie ma jak był przedtem, bo przynajmniej wszystkie panewki są. Posmarujemy to, żeby to się ładnie lekko jeszcze kręciło.
A ja jeszcze spróbuję.
Nawet, nawet przesadziłem.
Ja spróbuję jeszcze jakieś ładne ujęcie tutaj dać z, z tą, z latarką, żebyście lepiej zobaczyli. Bo tu troszeczkę jest problem ze światłem w tym garażu. Wiemy, że to nie jest jakoś, na nagraniu tego tak dobrze nie widać. Natomiast myślę, że tak będzie, będzie widać fajnie. To aż cieszy oko.
Jeszcze ja troszkę światło zasłaniam, także latarka w cieniu.
No, ale teraz dobrze, dosyć ładnie będzie widać.
Dobra.
Dobra.
Teraz tak, będziemy jechać z podporami głównymi.
Dobra, to ja robię teraz cięcie, bo pomóc ci trzeba, czy nie?
Jest, przygotujemy sobie. Nie, nie musisz. Ja sobie tu dam radę sam.
To nic, to nagrywam dalej. Też nie chcę robić tych vlogów dwudziestominutowych, bo wiem, że to się potem i tak nie będzie oglądało. Więc my, my przygotujemy podpory i na montaż widzimy się za chwilę. Tak jak już mówiłem, podpory są gotowe. I teraz przystępujemy z Kubą do montażu, a raczej Kuba, ja będę to po prostu nagrywał. I jak przekręcimy, to na tym dzisiejszy vlog się skończy.
Najgorzej będzie zamontować te tutaj, te pierścienie, co są te. Jest najgorzej. Co jest ważne, aby ktokolwiek montował, one mają z jednej strony napisy. Tymi napisami montuje się je do, do podpory, bo tu jest punkt smarny.
Do wewnątrz.
To są w ogóle panewki Ursusa.
Czekaj, będzie może widać, jaka idzie ostrość.
Ursus. Niestety lepszych nie było.
Nie, nie chyci.
Ale one są dobre. Nie jeden raz już je stosowałem, także nie są złe. Dobra, jeszcze raz.
A właśnie, takie może spostrzeżenia, bo w sumie ostatni remont był jakiś czas temu. Jak części poszły bardzo drastycznie w górę, czy jest jakaś różnica?
Jest duża różnica. Bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o ceny części. Najlepiej jest zapytać o to Damiana, który je, nimi handluje, także naprawdę poszły w górę części.
Czuć.
Czuć, czuć.
Tak w skali całego remontu na pewno będzie odczuwalna.
No, czuć. To jest gdzieś ponad tysiąc złotych różnicy na całym silniku.
W skali...
To na, nawet i usług w skali całego, całych części, wszystkich części.
Wiem, ale, ale potencjał na części to jest granica ile? Ile tysięcy? Żeby dla...
Zależy co, ale to jest gdzieś około pięciu tysięcy.
No, no to macie to dwadzieścia procent. Dobrze mówię? Tak.
Tak, tak. Tak samo, tak samo poszły w górę yy, usługa honowania. Też poszła w górę.
Też.
Czekaj, bo ja nie popatrzyłem. Dobra, zamek na zamek. Tu dałem zamek na zamek. O, tu się machnąłem.
Właśnie, to jest bardzo ważne, żeby zamek szedł na zamek.
Jeśli nie mogę doczekać już wkładania tłoków. To jest najprzyjemniejsze.
No ja myślę, że to nastąpi... Czekaj, no jak korby będą.
Jak korby będą?
Znaczy się jak dadzą znać, czy...
Czy trzeba kupić nowe, czy, czy, czy te stare się nadają?
Słuchajcie, bo to jest tak, ten blok był po, po urwaniu wału, co da się po tym wale dojść, po tych częściach, co my znaleźli, także korby trzeba sprawdzić, bo korby są stare. Czy po prostu nie robił tego na sprzedaż, żeby ino poszło i na starych korbach, być może nawet krzywych. Tego one muszą być sprawdzone pod kątem właśnie prostoty i, no i wszystkiego. Jeżeli będą proste, no to nowe tulejki w nich będą założone, te panewki, co są na sworznie i, i będziemy je montować. Jeżeli będą cokolwiek krzywe, no to idą nowe, bo to też nie jest wielki koszt, a fuszerki robić to nie ma sensu.
Nie, no przy takiej już cenie...
Mija się z celem.
Tak, ale przy, jak już mamy to rozebrane, no to już lepiej robić to do, koń-, do końca.
Przecież remont takiego Perkinsa to, to nie jest jak trzydzieści, tysiąc osiemset złotych za części masz zrobione. To jest kilka ładnych tysięcy, także to musi być zrobione dobrze.
Troszkę kosztuje, no ale jak już robić, to robić konkretnie.
To nie jest zrobione na sprzedaż, tak. Jest zrobione jak dla siebie. W końcu dla kolegi, więc kumplo, kum...
Ale dla kogo by nie było.
Tak, ale tym bardziej dla kolegi, co, co się dobrze znamy, więc to musi być zrobione jak dla siebie.
Mnie, mnie tylko ciekawi bardzo, kto wcześniej robił ten, ten remont i właśnie jak to było robione jak, i co się w ogóle podziało, nie? Samo ten fakt z tym, z tym gwoździkiem tam, no ciekawe bardzo.
E. dwadzieścia jeden.
Ciekawi mnie, czy ktoś, kto też, ktoś, kto nagrywa na YouTube'a, powiedzmy robi takie remonty, czy spotka się z czymś takim, z taką fuszerką w jakichś innych traktorach też wyższej klasy, czy...
Słuchaj, ja kilka Perkinsów zrobiłem, takie, <laughs> takiego gwoździka też jeszcze nie miałem. A robiłem kilka Perkinsów.
No, dobra. To dokręcaniem się, dokręcimy i będzie koniec, nie?
Tak.
Obrócimy tylko ręką.
Nie będziemy teraz dokręcać momentem, bo nie chce mi się iść po newtonometra. Także dokręcimy na razie lekko.
I na tym skończymy, skończymy vloga. Jeszcze zakręcimy ładnie wałem.
Na razie dokręcamy lekko ręką. Ten wał jest tu piękny. Fajnie, że ktoś stawił oryginał Perkinsa, a nie lipę jaką.
Też ciekawa jaka różnica cenowa właśnie, taki wał, a...
A chyba dwa i pół tysiąca. Nie wiem, nie kupowałem nigdy wału.
O.
Na razie jest dokręcone ręką i kręci się przepięknie.
No a na pierwszym filmiku było pokazane ruchy na boki, pokaż teraz, że ich nie ma. Bo ktoś pytał, to tu po prostu spadły tektury.
Tak.
Dobra, czyli w takim razie myślę, że to będzie na tyle. I następny vlog, no to już po prostu jak będzie głowica, będą korby i myślę, że po prostu montaż już całych bebechów, nie?
Też tak myślę.
Myślę, że na, w następnym po prostu w filmie spróbujemy już ująć cały, całe składanie A kolejny vlog, no to już pewnie ustawianie i odpalanie.
No też tak myślę.
Myślę, że w dwóch vlogach powinno już być odpalenie silnika i to...
No ja tak myślę, bo jakby przykładowo jak przyjdą teraz te korby, będą mieć, będziemy mieć korby, no to od razu głowicę przywieziemy, bo głowica też powinna być do odbioru już. Yy, no to w jednym vlogu zrobimy składanie tłoków z, i zakładanie silnika, bo zrobimy tak, że głowicę założymy na ciągniku już, żeby łatwiej dokręcić, bo tak to silnik się myrda, to nie jest dokręcanie. No i ten.
No, i to tyle.